Cześć! Podczas tej serii biorę dziesięć najłatwiejszych zadań z matury z poziomu podstawowego i pokazuję Ci, że zdanie matury wcale nie jest takie straszne. Dziś lecimy sobie z arkuszem z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No to lecimy! Mamy sobie zadanie, żeby obliczyć, jaka jest suma rozwiązań takiego oto równania. Czyli mamy równanie z wartością bezwzględną. Co robimy? Po prostu opuszczamy wartość bezwzględną, czyli piszemy, że x plus cztery jest równe siedem oraz opuszczamy wartość bezwzględną, czyli piszemy, że x plus cztery równa się siedem, ale tu po prostu wrzucamy sobie minusa. No i teraz tak, czwórkę przenosimy na stronę prawą, czyli odejmiemy sobie cztery, no i dostaniemy, że x równa się siedem minus cztery to jest trzy. I tu robimy dokładnie to samo, odejmujemy czwórkę, żeby przenieść tą czwórkę na stronę prawą i dostajemy, że x równa się minus siedem minus cztery to jest minus jedenaście. Ponieważ oni nas pytają o sumę, no to musimy sobie wziąć trzy i dodać minus jedenaście. trzy plus minus jedenaście to jest trzy, plus minusem koło siebie daje minus, czyli mamy trzy minus jedenaście, no i wychodzi minus osiem, czyli odpowiedź B jest poprawna. Mamy zadanie, że mamy logarytm o podstawie siedem z x plus sześć logarytmów o podstawie siedem z y, no i w jaki sposób inaczej można to zapisać. Na początku zauważmy, że jeżeli mamy taki wzorek, to ten n możemy sobie tu spokojnie włączyć jako potęgę liczby b, tak? Czyli tą szóstkę również mogę sobie tu włączyć, o, tutaj do y. Czyli dostanę, że logarytm o podstawie siedem z x przepiszę, plusa przepiszę, logarytm o podstawie siedem z y przepiszę, natomiast ten y teraz będzie podniesiony do potęgi szóstej. No i teraz widzimy, że przy dodawaniu liczby logarytmowane można pomnożyć, czyli możemy tego x pomnosić przez y do potęgi szóstej. Czyli dostaniemy, że to jest logarytm o podstawie siedem z x razy y do potęgi szóstej. Tak? Czyli odpowiedź D jest poprawna i tyle. Mamy sobie zadanie z układem równań, ale zauważmy, że podali nam rozwiązania, że wiemy, że x równa się minus jeden jest rozwiązaniem oraz y równa się sześć też jest rozwiązaniem. Tylko że w tym układzie równań jest a i b, czyli mamy dwie niewiadome, które właśnie musimy sobie wyliczyć. No i kwestia jest taka, skoro za x dali minus jeden, to tutaj w to miejsce i w to miejsce podstawimy sobie minus jeden, a ponieważ y jest szóstką, no to tutaj i tutaj podstawimy sobie po prostu sześć. W takim razie dostaniemy a razy za x wstawiamy minus jeden plus trzy razy za y wstawiamy szóstkę, no i piszemy, że to jest równe dwadzieścia. W drugim równaniu będziemy mieć za x sobie wstawimy minus jeden plus b razy za y wstawiamy szóstkę, no i piszemy, że to jest równe pięć. Klamerka. No i liczymy. A razy minus jeden to jest minus a. Może na niebiesko, albo nie, niech będzie. trzy razy sześć to jest osiemnaście i to się równa dwadzieścia. W drugim równanku będziemy mieć tak, mm, minus jeden, który jest przepisany, sześć razy b, no to będzie sześć b i to się równa pięć. No to z pierwszego równania mogę wyliczyć a, a z drugiego mogę wyliczyć b. Czyli na początku zrobimy tak, że odejmiemy sobie osiemnaście, żeby to osiemnaście przenieść na stronę prawą, czyli dostaniemy, że minus a równa się dwadzieścia minus osiemnaście to jest dwa. Natomiast tu będę chciał sobie jedynkę przenieść na stronę prawą, czyli jak dodam sobie jeden, to tu mi zostanie sześć razy b, natomiast pięć plus jeden to jest sześć. Pierwsze równanie pomnożymy sobie przez minus jeden, żeby pozbyć się minusa, a drugie sobie podzielimy przez sześć, bo szóstka stoi przy b. W takim razie dostaniemy, że a równa się dwa razy minus jeden to jest minus dwa, a tutaj dostaniemy, że b jest równe jeden. Oni nas pytają o iloczyn, czyli jeżeli pomnożymy minus dwa razy jeden, no to dostaniemy minus dwa i odpowiedź A jest poprawna. Mamy teraz zadanie z funkcji, że mamy narysowany wykres funkcji i musimy określić sobie cztery tutaj własności. To znaczy, na początku lecimy sobie z dziedziną funkcji. I teraz, jeżeli mamy dziedzinę, to jest odkąd dokąd na osi x jest ta funkcja, więc widzimy, że ona sobie jest odtąd dotąd. No i patrzymy sobie teraz na x, czyli widzimy, że jest od minus cztery do cztery. I piszemy, że d jest równe od minus cztery do cztery i teraz tak, jeżeli tu jest kółeczko, to nawias jest okrągły, a jeżeli tu jest kropka, to wtedy nawias jest ostry i pierwszy punkt załatwiony. Teraz lecimy sobie ze zbiorem wartości. To jest to samo, tylko w poziomie, w sensie na osi y, odkąd dokąd jest to nasza funkcja. Czyli widzimy, że najniżej to ona jest tu, czyli będzie od minus jeden, no a najwyżej to będzie tutaj, czyli będzie do trzy. Więc piszemy, że zbiór wartości jest równy od minus jeden do trzy. I teraz tak, no tu jest jakiś punkcik o współrzędnych dwa minus jeden, więc tu musi być ostry nawias. Tutaj niby jest kółko, ale zobaczmy, że na tym odcinku jest mnóstwo punktów, więc y również przyjmuje wartość trzy, dlatego jest ostry nawias też. Czyli jak macie takie odcinki poziome, nawet jak jest kółko, to też dajemy zawsze ostry nawias. Ok, to co oni teraz dalej chcą? Chcą dla, znaleźć zbiór wszystkich argumentów, czyli x-u, dla których funkcja przyjmuje wartości, czyli y ujemne. Y ujemne, czyli to jest tam, gdzie jest pod osią x-ów, tak? No to w takim razie to jest ten przedział. I ponieważ my mamy znaleźć zbiór wszystkich argumentów, czyli zbiór wszystkich x-ów, to odczytujemy to z osi x-ów, że to będzie od jeden do trzy i ponieważ to ma być mniejsze od zera, bo ujemne, a nie mniejsze bądź równe, to znaczy, że nawiasy muszą być okrągłe. I ostatnią rzeczą w tym zadaniu mamy zbiór wszystkich argumentów, czyli znowu x-ów, dla których funkcja przyjmuje największą wartość, czyli największego y. No tu mamy zbiór wartości, widzimy, że ten największy y to jest trzy, więc chodzi o to, żeby tu był właśnie o ten cały nasz odcineczek chodzi, tak? Bo tutaj funkcja jest najwyżej, bo ma największą wartość. Czyli możemy napisać, że x należy i teraz odkąd? Od minus cztery do minus dwa, bo to będzie o, tak jakby tutaj w tym przedziale to jest. Ciach i ciach. Tak? Czyli jest od minus cztery do minus dwa.
I teraz tak, tu jest kółko, czyli nawias okrągły, a tutaj tu jest po prostu kropeczka tak jakby, czyli po prostu nawias ostry. I cztery punkty na twojej maturze już są. Mamy zadanie z ciągów, że mamy ciąg określony sobie takim wzorem i pytanie, czy jest on geometryczny oraz czy suma ośmiu początkowych wyrazów ciągu jest równa osiemdziesiąt. No i teraz tak, na początku w takim razie, skoro mamy wzór, wyznaczmy sobie kilka tych wyrazów. No i na samym początku wyznaczmy sobie, ile wynosi wyraz pierwszy i w jaki sposób to robimy. No skoro tu mamy A jeden, a tu mieliśmy A N, to znaczy, że w miejsce n po prostu podstawiam jedynkę. Czyli dostanę, że to jest trzy razy minus jeden do potęgi pierwszej. No i tutaj jeszcze dodamy sobie dziesiątkę. Ile to będzie równe? No mamy sobie trzy razy minus jeden to jest minus trzy, plus dziesięć dostaniemy, że to jest siedem. Ok, no to teraz wyliczmy sobie wyraz drugi, czyli A dwa. Czyli w miejsce n stawiamy sobie dwójkę, czyli tutaj będzie po prostu dwójeczka. A resztę sobie przepiszemy na czarno, czyli trzy razy minus jeden do kwadratu plus dziesięć. No i ile tutaj otrzymamy? No minus jeden do kwadratu to jest jeden razy trzy, to jest trzy plus dziesięć, trzynaście. No dobrze. No to teraz wyraz trzeci. W takim razie A trzy, miejsce n podstawiamy trójkę, czyli tutaj będzie po prostu do potęgi trzeciej, równa się trzy razy minus jeden do potęgi trzeciej plus dziesięć i to będzie równe. Minus jeden do potęgi trzeciej to jest minus jeden, razy trzy to jest minus trzy, plus dziesięć to jest siedem. I zauważmy, że te liczby już zaczynają się powtarzać. No to jeszcze może wyraz czwarty, czyli w miejsce n podstawiam sobie czwóreczkę i dostajemy, że to jest trzy razy minus jeden do potęgi czwartej plus dziesięć i ile to będzie równe? Minus jeden do potęgi czwartej to jest jeden, razy trzy to jest trzy, plus dziesięć to jest trzynaście. I analogicznie będą, będzie z kolejnymi wyrazami, czyli wyraz piąty, ja już to sobie napiszę, to będzie minus jeden do potęgi piątej to jest minus jeden, razy trzy to jest minus trzy, plus dziesięć to jest siedem. Wyraz szósty, minus jeden do potęgi szóstej to jest jeden, razy trzy to jest trzy, plus dziesięć to jest trzynaście. I analogicznie dla siódemki wyjdzie siedem, a dla wyrazu ósmego wyjdzie trzynaście. I teraz pytanie, czy jest to ciąg geometryczny? Nie, nie jest to ciąg geometryczny, bo w ciągu geometrycznym, żeby otrzymać kolejny wyraz, to musimy to pomnożyć przez pewną liczbę. Przez ile trzeba to pomnożyć siódemkę, żeby dostać trzynaście? No przez trzynaście siódmych, bo siedem z siódemką się skróci i wyjdzie trzynaście. I teraz tu musielibyśmy zrobić dokładnie to samo, czyli pomnożyć to przez trzynaście siódmych, tylko że trzynaście razy trzynaście siódmych to jest sto sześćdziesiąt dziewięć siódmych, ale to nie jest siedem, więc na pewno nie jest to ciąg geometryczny. Pytanie, czy suma ośmiu początkowych wyrazów ciągu jest równa osiemdziesiąt. I zobaczmy.
siedem plus trzynaście to jest dwadzieścia, siedem plus trzynaście to jest dwadzieścia, siedem plus trzynaście to jest dwadzieścia i siedem plus trzynaście to jest dwadzieścia. cztery dwudziestki daje nam osiemdziesiąt, czyli jest tutaj prawda. Mamy sobie zadanie z ciągu arytmetycznego, że wiemy, że taki ciąg jest arytmetyczny, no i pytanie, ile w takim razie wynosi m. I tutaj, ponieważ mamy trzy liczby po przecinku, pierwsza liczba to jest pięć m, druga liczba to jest cztery plus dwa m i trzecia liczba to jest m, możemy zastosować stwierdzenie sąsiadów, czy też stwierdzenie o wyrazach sąsiednich, że jeżeli A B C to jest ciąg arytmetyczny, to dwa razy wyraz w środku to jest lewy plus prawy, czyli piszemy sobie dwa razy wyraz w środku to jest cztery plus dwa m równa się lewy plus prawy, czyli pięć m plus m. No i mamy równanie z m, czyli tak, pozbędziemy się nawiasu, dwa razy cztery to jest osiem, dwa razy dwa m to jest cztery m, no i pięć m plus m to jest sześć m. Teraz cztery m przeniesiemy na lewo, czyli odejmuję sobie cztery m i dostaję, że osiem równa się sześć m minus cztery m to jest dwa m i jeżeli podzielimy to przez dwa, to dostaniemy, że cztery jest równe m, czyli odpowiedź poprawna to odpowiedź D. Mamy zadanie z ciągu geometrycznego, gdzie wiemy, że wyraz drugi to jest jedna szósta, a wyraz trzeci to jest jedna dziewiąta i musimy sobie wyliczyć, ile wynosi wyraz piąty. Czyli mamy sobie wyraz drugi, jedna szósta, czy to jest wyraz drugi, i mamy sobie wyraz trzeci, jedna dziewiąta, no i to jest A trzy. I teraz jeżeli wiemy, w jaki sposób tworzy się wyrazy w ciągu geometrycznym, że ten wyraz drugi, jeżeli pomnożymy sobie przez tak zwany iloraz, no to musimy dostać ten trzeci wyraz. No i dzięki temu możemy sobie wyliczyć, ile to Q wynosi. Ok? W takim razie dostaniemy tak, że jedna szósta Q to jest jedna dziewiąta. Skoro tu jest jedna szósta, to pomnożymy sobie to przez sześć, żeby dostać Q, które jest równe jedna dziewiąta razy sześć to jest sześć dziewiątych, no a po skróceniu przez trzy dostaniemy dwie trzecie. Ok, czyli wiemy, że to jest dwie trzecie. Żeby otrzymać następny wyraz, znowu muszę sobie to pomnożyć przez dwie trzecie. No i jedna dziewiąta razy dwie trzecie to dostajemy, że to jest dwa i dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem. I to jest nasz wyraz czwarty. Natomiast, żeby otrzymać kolejny wyraz, znowu mnożymy sobie przez dwie trzecie i otrzymujemy dwa razy dwa to jest cztery, a dwadzieścia siedem razy trzy to jest osiemdziesiąt jeden. No i to jest wyraz piąty, więc widzimy, że C jest poprawną odpowiedzią. Mamy sobie zadanie z trójkątem prostokątnym, gdzie wiemy, że A C to jest pierwiastek z piętnastu, natomiast B C to jest osiem i oprócz tego B D jest sześć, czyli mówiąc inaczej nie mamy też tego odcineczka, ale to zaraz będziemy go liczyć. I mamy dwa zadania, trzeba policzyć sinus kąta ostrego A B C, czyli tego, nazwijmy go sobie alfa, i tangens kąta ostrego A D C, czyli tego kąta, nazwijmy go sobie beta. To na początku robimy? No na początku, ponieważ mam jedną przyprostokątną i przeciwprostokątną, a jest to trójkąt prostokątny, bo tu nam podali to w treści zadania, to mogę sobie obliczyć całą długość odcinka A B i napiszę sobie, że to jest po prostu x. No to lecimy z Pitagorasem. Pierwiastek z piętnastu do kwadratu plus x kwadrat jest równe osiem kwadrat. Pierwiastek z piętnastu do kwadratu to jest piętnaście, x kwadrat sobie przepiszę, osiem do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery. Jeżeli teraz odejmiemy sobie piętnaście, no to otrzymujemy, że x kwadrat to jest sześćdziesiąt cztery minus piętnaście i jest równe czterdzieści dziewięć. No i po spierwiastkowaniu wiemy, że x jest równe siedem, bo pierwiastek czterdziestu dziewięciu to jest siedem. Czyli x wiem, że jest równe siedem, a teraz, ponieważ tu jest sześć, to wiem, że odcinek A D jest równy jeden, bo jeden i sześć daje nam razem siedem. I teraz możemy sobie spokojnie wyznaczać te sinusy i te tangensy. Dlaczego? Ponieważ sinus, tak, to jest A przez C, czyli pionowa krecha przez przeciwprostokątną. Pionowa krecha w naszym przypadku to jest piętnaście, przeciwprostokątna to jest osiem, czyli napiszemy sobie, że ten sinus alfa to będzie pierwiastek z piętnastu przez osiem, czyli odpowiedź D jest poprawna. Natomiast jeżeli chodzi o naszego tangensa kąta A D C, no to tangens to jest A przez B, czyli pionowa krecha podzielona przez poziomą krechę. Pionowa krecha to jest pierwiastek z piętnastu, pozioma krecha to jest jedynka, czyli tangens tego kąta beta będzie równy pierwiastek z piętnastu przez jeden i po prostu odpowiedź A jest poprawna. Mamy zadanie z kombinatoryki, że wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych, czyli będziemy mieć jedno miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce, czwarte miejsce, piąte miejsce, które są nieparzyste, ale w których zapisie występują jedynie cyfry zero, jeden, dwa, trzy. Co tu zrobimy? No skoro ma być liczba nieparzysta, to na końcu musi być liczba nieparzysta, czyli mogę tu wstawić albo jedynkę, albo trójkę, żeby była nieparzysta. I mam dwie możliwości. Skoro ma to być liczba pięciocyfrowa, to z przodu na pewno nie wolno mi wstawić zera, czyli mogę sobie wstawić jedynkę, dwójkę albo trójkę, czyli mam trzy możliwości. Natomiast w pozostałych miejscach po prostu wstawiamy cyfry od zera do trzech, czyli mamy cztery możliwości, tu od zera do trzech i mamy cztery możliwości i tu od zera do trzech i też mamy cztery możliwości. No i teraz trzeba sobie to po prostu wymnożyć. Bierzemy sobie kalkulator, trzy razy cztery razy cztery razy cztery razy dwa, no i wychodzi, że tych możliwości jest trzysta osiemdziesiąt cztery, czyli B to poprawna odpowiedź. Mamy sobie zadanie, w którym mamy dwa zbiory, zbiór C oraz zbiór D. To będziemy mieć zbiór C na niebiesko, a na zielono niech będzie zbiór D. I teraz tak, losujemy jedną liczbę zbioru C, a później losujemy jedną liczbę zbioru D. I trzeba policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia, że wylosujemy liczby, których iloczyn będzie podzielny przez cztery. No i w takiej zadaniu, gdzie losujemy dwie liczby albo takie dwa elementy, zawsze proponuję robić sobie taką tabelkę, w której to tutaj wypiszemy sobie wszystkie elementy pierwszego zbioru, czyli to będzie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka. Natomiast tutaj I piszemy sobie elementy tego drugiego zbioru, czyli może nie tym kolorem, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I ponieważ oni mówią, że to ma być iloczyn, to znaczy, że te liczby musimy sobie pomnożyć. No to mnożymy. jeden razy siedem, siedem. dwa razy siedem, czternaście. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. cztery razy siedem, dwadzieścia osiem. pięć razy siedem, trzydzieści pięć i sześć razy siedem, czterdzieści dwa. No i teraz analogicznie przez ósemkę, czyli będzie tak osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, czterdzieści i czterdzieści osiem. Teraz przez dziewięć. dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt cztery. No i przez dziesiątkę to będzie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt. Ponieważ to jest zadanie na prawdopodobieństwo, no to na początku trzeba sobie określić, ile wynosi omega. Z pierwszego zbioru możemy wliczyć, wybrać jedną z sześciu możliwości, czyli jest sześć, z drugiego jedną z czterech, czyli jest cztery, czyli wszystkich możliwości jest dwadzieścia cztery. Zresztą to odpowiada właśnie tym wynikom, które tutaj mamy. I teraz my szukamy liczby, która będzie podzielna przez cztery, w sensie ten iloczyn. No to na pewno wszystkie jak pomnożymy przez osiem, to są podzielne przez cztery. Czyli te liczby są na pewno. Na pewno te, bo cztery razy coś też jest podzielne przez cztery, a oprócz tego parzysta i parzysta będzie podzielna przez cztery. I dzięki temu mamy wszystkie możliwości. I możemy sobie napisać, że ten nasz zbiór A, ile ma elementów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. I prawdopodobieństwo takiego zbioru A to jest jedenaście z dwudziestu czterech i to kończy nasze zadanie.
Mam nadzieję, że te dziesięć zadań zauważyłeś, że one wcale nie są takie straszne do rozwiązania i punkty czasami naprawdę bardzo łatwo mogą wpadać na Twoje konto. Jeżeli chcesz więcej tego typu materiałów, to masz całą playlistę z analizą innych arkuszy z innych matur, a jeżeli chcesz, żebym pomógł Ci w przygotowaniu do matury, to pod spodem masz link do mojego kursu matma z pasją kropka p l przez kurs. Na razie, cześć!